Patriotyzm w dzisiejszym wykonaniu. Dziś krótko o święcie niepodległości i o tym, jak rząd sprzedał patriotyzm, wchodząc w jawny konflikt z samorządem Warszawy. Święto Niepodległości. Piękne święto, które od 103 lat przypomina nam o tym, że w 1918 roku odzyskaliśmy niepodległość po 123 latach nieobecności na mapach i dokładnie na 103 lata po tym pięknym dniu, kiedy odzyskaliśmy niepodległość, stoimy na skraju wojny. Wojny z Rosją oraz wojny domowej. Polska w dniu dzisiejszym jest osłabiona jak nigdy dotąd. Rząd stosując zasadę dzieli rządź, podsyca podziały społeczne i żonglując nimi utrzymuje się u władzy. Wykorzystuje do tego dwie twarze. Kai Godek, czyli sfrustrowanej i zagubionej kobiety, za pomocą której podzielili już Polaków pomiędzy tych, co są za aborcją oraz przeciw. Teraz dzieli pomiędzy ludzi za i przeciw ideologią LGBT. W nawiasie mówiąc, nie ma określenia ideologia LGBT, ponieważ nie spełnia to kryteriów ideologii. Po czym sprzedaje patriotyzm nacjonalistom takim jak Robert Bąkiewicz. Otóż pan Robert utworzył stowarzyszenie Straż Narodowa. Nie jest to nic innego niż zwykła, prosta bojówka, która będzie wykorzystywana do podtrzymania podziałów w społeczeństwie. Wracając do meritum, w momencie, kiedy miasto Warszawa wygrywa w sądzie z decyzją wojewody mazowieckiego, a organizacja Marszu Niepodległości przestaje być legalna, a rząd sięga po Urząd Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Jan Józef Kasprzyk przesłał Państwowej Agencji pismo, w której oznajmił, że instytucja przejmuje formalnie organizację Marszu Niepodległości. Oznaczać to ma, że wydarzenie uzyska rangę uroczystości państwowej, któremu przysługiwać ma pierwszeństwo. Czyli wszystkie inne zgromadzenia, które były zarejestrowane oraz przygotowane na dzień i miejsce, są nieważne. W obliczu niezrozumiałej decyzji prezydenta stolicy Rafała Trzaskowskiego, odmawiając legalności Marszowi Niepodległości, a także krzywdzących organizatorów Marszu Niepodległości decyzji sądu, w poczuciu odpowiedzialności za to społeczne wydarzenie i bezpieczeństwo wszystkich, którzy 11 listopada chcą obchodzić w tej formie Święto Niepodległości, podjąłem decyzję, aby nadać uroczystości status formalny, czytamy w piśmie.
Ale wcześniej dochodzi do kuriozalnych wypowiedzi rządzących i to ministra sprawiedliwości. Pytany o wyrok sądu apelacyjnego stwierdza, że jest to wyrok polityczny, a narodowcom radzi skorzystać z obywatelskiego nieposłuszeństwa, czyli minister sprawiedliwości oraz prokurator generalny radzi, jak zachować się wbrew prawu i nie zostać ukaranym za postępowanie wbrew prawu. Minister edukacji określa wyroki sądu jako wyroki nielegalne. Jednym słowem rządzący mówią, że wyroki niezawisłego sądu są nielegalne? Nielegalne, przepraszam, dlaczego? Bo nie są po myśli rządzących? W wyniku upaństwowienia wydarzenia, które nie zostało zarejestrowane w urzędzie zgodnie z ustawą o zgromadzeniach, wszystkie inne zgromadzenia na ten dzień zostały zrzucone ze stołu rękami rządzących, a władze samorządowe pozbawione jakichkolwiek argumentów. W tym samym czasie prezydent miasta Warszawy dostaje polecenie od wojewody mazowieckiego o przygotowaniu trasy Marszu Niepodległości, czyli posprzątaniu materiałów budowlanych, uprzątnięcie koszy na śmieci, usunięcie stojaków na rowery, bo te teraz będą przeszkadzać patriotom w marszu. Bo uwaga, idą wielcy patrioci, których kostka brukowa może kusić. Albo stojak na rowery będzie mówił, weź mnie wyrwij. Nie dość, że ochrona takiego marszu to koszt prawie 2 milionów złotych, to uprzątnięcie trasy przynosi kolejne koszty. W tym roku szacowane koszty przygotowania ochrony Marszu Niepodległości to jest koszt około 3,6 miliona złotych. Tym bardziej zaskakujący jest fakt, że marsz został upaństwowiony, ale nikt z rządzących nie bierze w nim udziału, bo wszyscy byli, uwaga, w Krakowie na mszy. Sytuacja komiczna, ale patriotyczna. Na szczęście po raz pierwszy od 10 lat, czyli od kiedy jest organizowany Marsz Niepodległości przez pana Bąkiewicza, nie dochodzi do zamieszek. Tym samym koszty organizacji tego patriotycznego przemarszu nie rosną o zniszczenia, które jak co roku objawiały się zniszczonymi chodnikami. Proszę nie mylić tych zniszczeń ze zbyt dużą ilością ludzi, która przeszła po chodniku, ale wyrwanymi płytami chodnikowymi i kostką brukową, zniszczonymi przystankami autobusowymi, nie w sposób nadmiernej eksploatacji, a zdewastowanymi. Oraz jak było w roku 20 spalonym sklepem Empiku.
Podczas samego marszu pan Bąkiewicz nawoływał różne hasła i niektóre z nich oraz moje komentarze do nich. Już na samym początku doszło do spalenia zdjęcia z Donaldem Tuskiem oraz flagi Niemiec. I to jest chyba największy wstyd, jaki możemy sobie zafundować sami, na własne życzenie, paląc zdjęcia Polaków oraz flagi sprzymierzonych krajów. Hasło, które przewodziło panu Bąkiewiczowi, czyli wrogowie numer 1, Zachód, Wschód, Europa i polityka klimatyczna. Ten marsz jest wyjątkowy. Dziś nie ma sporów tylko wewnętrznych, ale także zewnętrzne. Dziś są ataki na polską granicę, mówi Bąkiewicz. Kształtuje się nowy ład. To od nas będzie zależało, jak ta nowa Polska będzie wyglądała. Czy zostanie nam tylko hymn i biało-czerwona flaga, czy będziemy silnym państwem gotowym nieść krużganek oświaty, chrześcijaństwa i cywilizacji łacińskiej na zachód, kontynuował. Abstrahując od krużganku oświaty, bo ten został już wyśmiany w sposób chyba dostateczny, to jakich mamy sprzymierzeńców? O ile pamiętam, ostatnim razem w podobnej sytuacji Polska zniknęła z map na 123 lata. O ironio. Kolejnym komentarzem o sytuacji na granicy z Białorusią mówił: to jest wojna hybrydowa, która ma wytworzyć presję, wojna informacyjna, gdzie wrogie nam siły dezinformują, straszą Polaków. Prosił też o brawa dla Straży Granicznej, wojska i policji, która, jak powiedział, nie jest lubiana przez środowiska kibicowskie za działania na granicy. Służby wykonują rozkazy i robią to w najlepiej jak potrafią. Jednak wspominając krużganek oświaty i chrześcijaństwa, czy chrześcijańskie jest pozwalać umierać ludziom na granicy? Dalej przestrzegał przed aborcją, która nazwał zabijaniem dzieci, a także przed zabieraniem tożsamości kulturowej, narodowej, a nawet płciowej. Autor chyba odpłynął w tym komentarzu. Kto i jak mu zabiera tożsamość kulturową, narodową? O płciowej nie wspomnę. Ja tam wiem, że jestem Polakiem, mieszkańcem Europy, płci męskiej, heteroseksualnym. To, że inni mają inną orientację seksualną, nie stanowi dla mnie problemu, ale pan Robert chyba jest mocno zagubiony, skoro tego nie wie. Część swojego wystąpienia poświęcił energetyce i polityce klimatycznej, która jego zdaniem zagraża Polsce.
Solidarność protestowała w Luksemburgu przeciwko zamykaniu energetyki polskiej. Będziemy to, czyli zamykanie, czuli we własnych rozumach i kieszeniach. Wielu straci pracę, a nasze dzieci będzie czekał wyjazd za granicę. Nie możemy się zgodzić na to. Ten zielony ład to żadna ekologia, to jest zielone diabelstwo, szataństwo XXI wieku, ideologia jak każda inna, którą wcześniej wymyślili Niemcy. Choć sporo racji ma w tym, że gdyby na dzień dzisiejszy zamknęli kopalnię Turów, bo o tym akurat mowa bezpośrednio, to wielu ludzi by straciło pracę, cały region tamten by podupadł. Poniekąd pochodzę z tamtych rejonów, także wiem, jak mniej więcej jest kopalnia w tym rejonie uklasyfikowana. Ale co do tego, żeby Niemców pociągać obwiniać o zieloną politykę, o ekologię, no trochę już chyba naprawdę odpłynął. Nadmienić trzeba jednak, że w naszym kraju polityka energetyczna nie istnieje. A fakt pociągania Niemców za zieloną politykę do odpowiedzialności za to jest chyba grubą przesadą. Greenpeace, bo to on odpowiada za całą tą zieloną ekologię, zieloną politykę, został utworzony w 1971 roku i był utworzony w Vancouver w Kanadzie i był utworzony, aby sprzeciwić się amerykańskim testom atomowym na Alasce. Także panie Bąkiewicz, do Wikipedii. Mówił również o europejskiej hołocie, plującej na premiera, kłamiącej telewizji, która chce osłabić państwo. Teraz musimy budować silne państwo, silny naród. Musimy zjednoczyć wspólnotę narodową. Jesteśmy synami i córkami jednego narodu, grzmiał przez mikrofon, który kupił za 3 miliony, który dostał gdzieś tam z rządu. Nie widziałem, żeby ktoś pluł na premiera ani na państwo. Ale widać nie oglądałem tych samych wiadomości. Nie widziałem nigdzie spalonych flag polskich. Nie widziałem, żeby ktoś palił zdjęcia z premierem. No nie, nie widziałem. Nie oglądałem chyba tych samych wiadomości. Ale muszę się zgodzić z panem Bąkiewiczem, że musimy budować silną, zjednoczone państwo. Jednak w ten sposób przyczynia się pan do pogłębienia podziałów społecznych, a nie do ich zjednoczenia. Chyba że mówi pan o tym, że nic nie jednoczy tak jak wspólny wróg. Czyli zawsze przeciwko komuś. Skąd tyle agresji w panu?
Zamykając ten temat na chwilę, bo mam wrażenie, że będziemy do niego wracać, schowajmy chorą dumę w kieszeni. Podnieśmy czoła, popatrzmy na siebie jak na ludzi z szacunkiem, którego sami oczekujemy i zacznijmy rozmawiać. Bo odnoszę wrażenie, że jeśli jest coś nie po myśli rządzących, to nie słuchają ludzi. Są głusi na wołania człowieka tego w kraju, jak i na granicy naszego kraju. Dowodem na to jest to, że nawet na temat RBN, czyli Rady Bezpieczeństwa Narodowego, w którym bierze udział cały parlament, nie zwołują go, ponieważ wiedzą, że opozycja jest przeciwna, ale przeciwna czemu? Wiedzą, że opozycja będzie miała swoje zdanie, tak więc już nawet nie będą podejmować dyskusji. Brawo. A na koniec pozdrawiam wszystkich, którzy wytrzymali do końca. Zapraszam do subskrypcji oraz polubienia filmu i komentarza podcastu, bo to też okaże się w formie podcastu. Zapraszam do komentowania. Jestem otwarty na rozmowę z wami. Zapraszam i czekam.